Witajcie robaczki. Ja jestem Wiking. To jest filmik, który otwiera mój kanał. Będzie na tym troszeczkę vloga, będzie na tym troszeczkę podróżowania, bo zamierzam sobie trochę popodróżować po Polsce, po Europie. Byłem niedawno na Woodstocku, miałem z tego zrobić vloga, ale niestety pewien nieszczęśliwy zbieg okoliczności sprawił, że nie mam materiału z całego wyjazdu, ale i tak nagrywałem to telefonem, także raczej nie jest to jakaś wielka strata. A dzisiaj pomyślałem sobie, otworzę dzisiaj kanał. Dlaczego? Dlatego, że idę na plan filmowy. Idę pomóc moim znajomym zrobić film i pomyślałem sobie, okej, to jest fajna okazja, żeby pokazać wam, jak wygląda plan filmowy, pokazać wam, jak się tam pracuje, no bo tym zajmuję się po części zawodowo. Także no, to będzie na pewno fajne otwarcie. Zapraszam. O, jesteśmy na planie, nagrywamy sklepik, inscenizujemy lata 80. Film będzie miał tytuł Sklep z marzeniami. Bardzo fajny scenariusz i w ogóle myślę, że będzie nam się dzisiaj fajnie pracować, będziecie mieli z tego sporo materiału, także. Paweł, powiedz, co robimy.
Teraz właśnie przygotowujemy scenografię. Marek wiesza żaluzję, żeby było ładnie. Agnieszka się rozkłada z kostiumami i zaraz będziemy wszystkich przebierać tutaj. Osoby uczestniczące w ujęciu.
Mhm. Będzie piękny film, prawda?
Tak, bardzo piękny. Jak wszystkie moje filmy.
Piękny film.
<laughs>
Już prawie gotowi. A o, takimi rzeczami się kręci filmy.
Tak, kabanosem jest Marta jeszcze.
Proszę bardzo. Ale nie, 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 spokojnie tutaj. Bo bohatersko nasza ekipa. O, proszę bardzo. W obiektyw.
Patrzamy się. Dobry.
Pracują ciężko.
To jest dowód rzeczowy.
O, proszę. A tak wygląda scenariusz filmu.
Czekam na ten moment, że wszyscy powiedzą dobra, wszyscy gotowi, robimy, a wtedy mówię hałas, czekamy. <laughs>
Tak wygląda dzień na planie filmu.
Scena piąta, ujęcie drugie, dubel piąty, dźwięk dziewiąty. Akcja!
O, już, już, już na dzisiaj kończymy. Zapraszam od jutra rana.
No pewnie, a jutro mi pan powie, że towaru nie ma. No dosyć już z tym szarlataństwem i oszukiwaniem biednych ludzi.
Precz z komuną!
Jak tak można, no ludzie złoci.
Ponagrywaliśmy film. Ja niestety musiałem zwinąć się nieco wcześniej, bo muszę pozałatwiać sprawy i no nie jest to zależne ode mnie, także nie byłem niestety do końca zdjęć. Szkoda, że nie zobaczyliście, jak wygląda koniec zdjęć, bo wtedy wszyscy biją brawo, dziękują sobie, jest bardzo miła atmosfera. Ale myślę, że jeszcze kiedyś to dla was nagram, to na pewno. A tymczasem powiem Wiking bez odbioru. Do zobaczenia w następnym odcinku vloga albo w jakimś innym tego typu materiale. Trzymajcie się.